W dzisiejszym świecie rak stał się jednym z największych wyzwań współczesnej medycyny, będąc jedną z głównych przyczyn śmiertelności i dotykając miliony ludzi każdego roku. Pomimo imponujących postępów w technologii medycznej, liczba zachorowań nadal rośnie. W obliczu tego zjawiska nasuwa się kluczowe pytanie. Dlaczego, pomimo tak wielu dostępnych zasobów, statystyki pozostają tak niepokojące? Dr Zbigniew Religa, wybitny autorytet w dziedzinie medycyny i niestrudzony orędownik edukacji zdrowotnej, przedstawia unikalne podejście do tego problemu. W jego opinii, oprócz konwencjonalnych terapii, niezwykle istotne jest uwzględnienie czynników takich jak styl życia i dieta, które mogą znacząco wpłynąć na zapobieganie i zwalczanie choroby. W końcu, jeśli rozumiemy, jak rak się rozwija i czego potrzebuje do wzrostu, łatwiej możemy działać strategicznie, aby utrudnić jego rozwój. Historia pewnej pacjentki doskonale ilustruje tę rzeczywistość. 10 lat temu zdiagnozowano u niej raka piersi i poddano ją serii agresywnych zabiegów, w tym operacji, chemioterapii i radioterapii. Poinformowano ją, że została całkowicie wyleczona, jednak 2 lata później nowa diagnoza ujawniła przerzuty do kości. Cykl leczenia został powtórzony, wykorzystując te same metody, ale rak powrócił ponownie, tym razem atakując mózg i wątrobę. Wobec tego nasuwa się nieuniknione pytanie, czy te interwencje rzeczywiście były skuteczne? Odpowiedź nie jest prosta. Medycyna konwencjonalna robi wszystko, co w jej mocy, aby zwalczyć chorobę, ale często pomija kluczowe aspekty, które sprzyjają jej nawrotom. Jednym z głównych problemów, według doktora Zbigniewa Religi, jest fakt, że podejście medyczne koncentruje się przede wszystkim na leczeniu objawów, a nie na eliminacji przyczyn. Oczywiście istnieją sytuacje, w których leki i konwencjonalne terapie ratują życie, ale czy nadmierne poleganie na przemyśle farmaceutycznym nie ogranicza innych, równie wartościowych możliwości? Ślepa wiara w tradycyjną medycynę często uniemożliwia pacjentom eksplorowanie alternatywnych metod, które mogłyby uzupełnić terapię. Brak informacji i strach sprawiają, że wiele rodzin zmusza swoich bliskich do podążania ścieżką, która nie zawsze jest dla nich najlepsza. Gdyby ludzie mieli tyle samo wiary w profilaktykę i dbałość o siebie, co w leki, sytuacja wyglądałaby zupełnie inaczej, twierdzi dr Zbigniew Religa. Problem przemysłu farmaceutycznego. Dr Zbigniew Religa dostarcza istotnej krytyki wobec sposobu, w jaki przemysł farmaceutyczny podchodzi do leczenia raka. Według niego główny nacisk kładzie się na leczenie objawów, a nie na eliminację przyczyn choroby. W końcu wyleczony pacjent nie przynosi zysków, natomiast przewlekle chory staje się stałym klientem. To dylemat etyczny, który wymaga poważnej debaty. Nie ulega wątpliwości, że współczesna medycyna przyniosła niezaprzeczalne postępy.
Operacje małoinwazyjne, immunoterapię i nowe leki są wynikiem lat badań i inwestycji. Jednak niewiele osób dostrzega, że poleganie wyłącznie na tych rozwiązaniach może prowadzić do ograniczonego podejścia. W wielu przypadkach naturalne metody oraz zmiany w stylu życia mają ogromny wpływ na przebieg choroby, lecz otrzymują niewielką uwagę. Rosnąca liczba przypadków nowotworów podkreśla konieczność refleksji nad tym zagadnieniem. Według globalnego raportu American Cancer Society z 2024 roku, w 2022 roku odnotowano 20 milionów nowych przypadków raka, co doprowadziło do 9,7 miliona zgonów. Te alarmujące statystyki wymagają dogłębnej analizy czynników sprzyjających rozwojowi choroby. Dr Zbigniew Religa podkreśla kluczową kwestię. Zrozumienie, co sprzyja rozwojowi raka, jest kluczem do jego zapobiegania. Badania wykazują, że komórki nowotworowe rozwijają się w trzech specyficznych warunkach: wysokim poziomie glukozy, środowisku ubogim w tlen i kwaśnym pH. Jeśli wiemy, że rak uwielbia te warunki, dlaczego wciąż dostarczamy mu dokładnie to, czego potrzebuje?
Pyta.
Aby zilustrować ten problem, dr Religa wspomina badania wielu naukowców i lekarzy, którzy poświęcili swoje kariery na zrozumienie, jak można osłabić nowotwór. Wielu z nich doszło do tego samego wniosku. Drobne zmiany w codziennym życiu mogą mieć ogromne znaczenie. Na przykład ograniczenie spożycia cukru może utrudnić rozwój komórek nowotworowych, ponieważ ich głównym źródłem energii jest glukoza. Kolejnym kluczowym aspektem jest natlenienie organizmu. Efekt Warburga, odkryty przez Otto Warburga w 1946 roku, wykazał, że komórki nowotworowe preferują metabolizm oparty na fermentacji glukozy, nawet gdy tlen jest dostępny. Oznacza to, że środowiska bogate w tlen mogą utrudniać ich przeżycie. Aktywność fizyczna, np. regularne spacery, pływanie czy nawet wchodzenie po schodach zamiast korzystania z windy, może znacząco zwiększyć poziom tlenu w organizmie. Ponadto utrzymanie równowagi pH organizmu może pomóc w walce z rakiem. Pokarmy takie jak zielone warzywa liściaste, cytryny, nasiona i orzechy pomagają stworzyć środowisko mniej sprzyjające rozwojowi choroby. Nie trzeba wprowadzać drastycznych zmian w diecie, nawet małe modyfikacje, takie jak zamiana białego pieczywa na pełnoziarniste lub napojów gazowanych na wodę z cytryną, mogą mieć pozytywny wpływ.
Przypadek sukcesu.
Dr Zbigniew Religa dzieli się inspirującym przykładem. Kobieta o imieniu Elżbieta trafiła do ośrodka zdrowia z trzema guzami w jamie brzusznej. Jej lekarze zalecili natychmiastową chemioterapię, ale ona poczuła, że potrzebuje innego podejścia.
Postanowiła wprowadzić radykalne zmiany w stylu życia. W ośrodku zalecono jej całkowitą eliminację cukrów rafinowanych, dietę opartą na warzywach i włączenie do codziennej rutyny ziół o właściwościach przeciwgrzybiczych. Jednym z naturalnych składników, które stosowała, był ekstrakt z liści oliwnych, silny przeciwutleniacz, pomagający neutralizować wolne rodniki i redukować stres oksydacyjny, kluczowe czynniki rozwoju raka. Według badań liść oliwny może również hamować tworzenie się nowych naczyń krwionośnych wokół guza, ograniczając jego wzrost. Dr Religa podkreśla, że kluczowe jest połączenie nauki i troski o ciało. Problemem nie jest medycyna konwencjonalna, lecz brak informacji o tym, co jeszcze możemy zrobić. Profilaktyka to siła, która jest w rękach każdego z nas. Znaczenie diety w walce z rakiem. Dr Zbigniew Religa podkreśla, że dieta jest jednym z najpotężniejszych narzędzi w profilaktyce i zwalczaniu raka. Istnieją produkty, które sprzyjają wzrostowi komórek nowotworowych oraz takie, które mogą pomóc w ich zwalczaniu. Zrozumienie tej dynamiki pozwala każdemu podejmować bardziej świadome decyzje dotyczące zdrowia. Jednym z naturalnych sprzymierzeńców w tej walce jest pomidor. Podczas gotowania z oliwą uwalnia on likopen, silny przeciwutleniacz, który redukuje stany zapalne i chroni komórki przed uszkodzeniami. Badania wskazują, że regularne spożywanie pomidorów może przyczyniać się do zmniejszenia ryzyka raka prostaty. Dlatego warto włączyć do diety naturalne sosy pomidorowe, przygotowane na bazie oliwy z oliwek. Innym przykładem są rośliny strączkowe, takie jak fasola, soczewica i ciecierzyca. Są one bogate w białko, mają niski indeks glikemiczny i dostarczają minerałów alkalizujących, takich jak potas i magnez. To wszystko pomaga utrzymać środowisko wewnętrzne mniej sprzyjające rozwojowi raka. Nawet drobne zmiany w jadłospisie, takie jak zastąpienie rafinowanych węglowodanów roślinami strączkowymi, mogą przynieść znaczące korzyści. Cytryny, mimo kwaśnego smaku, mają działanie alkalizujące w organizmie. Są bogate w minerały, takie jak sód, wapń, magnez i żelazo, które pomagają neutralizować nadmierną kwasowość ciała, tworząc mniej przyjazne środowisko dla komórek nowotworowych. Prostym sposobem na ich włączenie do codziennej diety jest dodawanie cytryny do wody lub używanie jej jako bazy do domowych dressingów. Zielone warzywa liściaste, takie jak szpinak i jarmuż, są bogate w przeciwutleniacze i błonnik, wspomagając detoksykację organizmu. Ponadto zawierają chlorofil, który pomaga w eliminacji toksyn i ochronie komórek. Jeśli ktoś ma trudności ze spożywaniem odpowiedniej ilości warzyw, praktycznym rozwiązaniem mogą być zielone koktajle lub dodawanie liści do zup i dań jednogarnkowych. W grupie orzechów i nasion, pestki dyni, orzechy brazylijskie i włoskie to prawdziwi sprzymierzeńcy zdrowia.
Pomagają utrzymać równowagę pH organizmu i dostarczają kluczowych składników wzmacniających układ odpornościowy. Codzienna porcja tych produktów może mieć znaczący wpływ na zdrowie. Produkty, których należy unikać. Tak samo istotne, jak wiedza o tym, co warto jeść, jest świadomość tego, czego należy unikać. Dr Zbigniew Religa ostrzega przed szkodliwością rafinowanego cukru, przetworzonych mąk, dojrzewających serów i kofeiny. Produkty te zwiększają kwasowość organizmu i sprzyjają rozwojowi komórek rakowych. Dojrzewające sery zawierają wysokie stężenie grzybów i mogą prowadzić do procesów zapalnych w organizmie. Z kolei żywność wysoko przetworzona, pełna konserwantów i sztucznych dodatków, przeciąża wątrobę i ogranicza zdolność organizmu do eliminacji toksyn. Unikanie takich produktów i wybieranie bardziej naturalnych alternatyw może znacząco poprawić zdrowie. Odkrycia, które zostały zapomniane. Dr Zbigniew Religa podkreśla, że wiele z tego, co obecnie wiemy o raku, było już badane dziesięciolecia temu, ale zostało zaniedbane przez medycynę konwencjonalną. Praca doktora Otto Warburga, nagrodzona Nagrodą Nobla w 1946 roku, wykazała, że komórki rakowe rozwijają się w środowiskach ubogich w tlen. Mimo to, odkrycie to wciąż nie jest w pełni uwzględniane w praktyce medycznej. Według doktora Zbigniewa Religi, spojrzenie w przeszłość może pomóc medycynie rozwijać się w bardziej zrównoważony sposób. Podkreśla, że profilaktyka powinna być priorytetem, co oznacza więcej debat na temat diety i zdrowego stylu życia. Siła wyboru. Główne przesłanie doktora Zbigniewa Religi jest jasne. Każdy człowiek może i powinien przejąć kontrolę nad własnym zdrowiem. Walka z rakiem nie powinna być jedynie reaktywna, musi być również profilaktyczna. Zdrowsza dieta, codzienne dobre nawyki i świadome podejmowanie decyzji to kluczowe kroki w redukcji ryzyka choroby. Niezależnie od tego, czy chodzi o włączenie większej ilości naturalnych produktów do diety, ograniczenie spożycia żywności przetworzonej czy zdobywanie rzetelnej wiedzy, każda mała zmiana może mieć ogromne znaczenie. Wiedza jest potężnym narzędziem, a jej odpowiednie wykorzystanie może prowadzić do poprawy jakości życia. Dr Zbigniew Religa podkreśla, że celem nie jest odrzucenie medycyny konwencjonalnej, ale jej uzupełnienie poprzez świadome wybory i szersze spojrzenie na zdrowie. Walka z rakiem to skomplikowany proces, ale gdy lepiej rozumiemy nasze ciało i to, co możemy zrobić, by je wzmocnić, stajemy się lepiej przygotowani na to wyzwanie.